Ja pierdyle. Oho. Dobra, jesteśmy w tym, w domu Lor... Ale czy nie w domu, ale na imprezie u Leuvaardena. I jakie mamy zadania? To może zrobię z pomocą pierścień. Zaginiony pierścień znajduje się na bagnach. Aha, to jest zadanie poboczne. Jak będziemy na bagnach, to to zrobię. Muszę udać się do druidów po lekarstwo na lykantropie. Okej, to też zrobię na bagnach. Tego to ja dalej nie rozumiem. On tylko skupuje te brosze. To też mogę skoczyć i sprzedać. To nieważne, to nieważne, to nieważne, to nieważne. Okej, tutaj czekamy. Zamek i klucz. Mamy spotkać się z jakimś oficerem temerskim, który patroluje Wyzimę. Aha, czyli to kontynuujemy zadanie z Leuvaardenem. I w sumie to jest tylko nasze główne zadanie. Także ja może na początku pójdę na te bagna i zrobimy ten pierścień i to lekarstwo na lykantropię i pójdziemy do druidów. I przy okazji wywerny można zrobić u druidów, zabić. To zobaczymy. To udajemy się najpierw na bagna. To ja stąd uciekam. A, jak coś to mogę siorbać nosem, także sorry. Czekaj, to pójdę do Triss i... Boże, gdzie to jest mapa? I przeteleportuję się na bagna i zrobimy te zadania poboczne najpierw. Yo! O, Kalkstein, może z nim pogadam. Tylko ze sprawie ogłoszenia. On ma jakieś... A, Algule ma dla mnie ogłoszenie.
Jak idą badania?
Stworzyłem nową teorię. To prawdziwy kamień milowy w alchemii. Otóż, mój drogi Wiedźminie, wszystko, co cię otacza, nawet ty sam, składa się z małych cząsteczek. Tak małych, że nie zobaczysz ich gołym okiem.
No to wiemy już dawno.
Aha.
Te cząsteczki są w nieustannym ruchu. Oddziałują na siebie. Nie istnieje aktualnie sposób potwierdzenia tego empirycznie, ale nie poddaję się.
Nic nowego nie wymyślił. A co on ma do sprzedania? O, właśnie, książki. Ile mam orenów? cztery i pół tysiąca. No to tą sobie kupię. Dobra, to przeczytajmy sobie tą książkę. Dagon. Plus Dagona. Aha, i to tyle. Dobra, i tak, my jesteśmy bliżej druidów, czy... O, w sumie to jedno i to samo. Chyba jednak najpierw pójdę do druidów, skoro tu tak... Chyba tędy można przejść. Dobra, jesteśmy na ścieżce. <clears throat> O, są druidzi. Ten kamień dziwny.
Przychodzę w imieniu kobiety o imieniu Carmen. Jej ukochany zmienia się nocą w wilkołaka.
Jesteś wiedźminem. Powinieneś się znać na leczeniu likantropii. Znam kilka sposobów na likantropię, choć żadnego nie wypróbowałem osobiście.
Myślałem o magicznym leku, może eliksirze.
Nie zdołam przyrządzić takiego leku.
Może dobry alchemik potrafi. Jeśli znasz jakiegoś, to zapytaj koniecznie. Słyszałem natomiast, że w przypadku klątwy zmiany postaci pomaga koszula z blekotu.
Uuu.
Koszula z blekotu?
Tak, nazbieraj dla panienki Carmen liści blekotu. Pięć powinno wystarczyć. Niech utka z nich koszulę, a jej wybrany powinien przespać w niej noc.
Dziękuję za radę.
Jest jeszcze jeden sposób, ludowy. Podobno prawdziwa miłość pozwala przemienić bestię w człowieka.
Uuu.
Miłość czysta i bezwarunkowa.
Zapamiętam i tę radę.
Zanim spróbujesz zdjąć klątwę, musisz się upewnić, że wilkołak w sercu jest nadal człowiekiem.
O, mogę z nim zagrać w pokera? O, dawaj. Powinien pogadać o tożsamości wilkołaka z Carmen, która wróciła do Wyzimy Klasztornej. Mogę zagrać z Hierofantem. Za dwadzieścia pięć orenów. No i super. Wygrałem z Hierofantem. Poszukam kolejnego zawodowca. Jesteś, jestem zawodowcem. Czas na większe wyzwania. Nieznana roślina. A mogę z kimś jeszcze pogadać? Starszy druid?
Dobranoc, Wiedźminie.
Aha. A z tym ziomeczkiem mogę pogadać?
Co tu robisz? Dlaczego nie jesteś ze swoimi?
Gaj druidów jest dobrym schronieniem. Mogę tu spokojnie myśleć i planować. Wyprawa do Wyzimy byłaby niepotrzebnym ryzykiem. Zresztą część komanda już tam jest i wykonuje pewne zadanie.
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Natknęliśmy się na informację, że w kanałach pod Wyzimą znajduje się zrujnowana świątynia elfów. Podobno przez jakiś czas przebywała w niej Lara Dorren. Jeśli zechcesz nam pomóc, dowiesz się wszystkiego. W każdym razie wysłałem tam komando i nie mam od nich żadnej informacji. Boję się, że coś im się stało. Mógłbyś to sprawdzić?
Dobra, zrobimy to.
Postaram się.
Dobrze więc.
Zrobimy to. Nawet może zaraz. Najpierw te zrobimy te dwa poboczne zadania. O, w sumie trzy jeszcze te zlecenie na wywerny. Jakby się udało. Dobra, i tutaj gdzieś pierścień ma być. Ołtarz Meletekę? Nic nie ma. Co, na, co jest napisane w zadaniu? Ciało stryja powinno leżeć w pobliżu kaplicy, na bagnach. Przypuszczalnie znajduję tam również pierścień. Przypuszczalnie znajdę tam również pierścień. W pobliżu kapliczki, ale no to może być wszędzie. Szukać, kurde, zwłok. Jeszcze jest ciemno, noc.
O, jest ciało. Pierścień dwadzieścia cztery oreny. Powinien oddać pierścień mojemu zleceniodawcy. A coś, co by się stało, jakbym go sprzedał? Dobra, to mamy to. Tu muszę posprzedać pierścionki. I czekaj, wyspa Wywern. Ja potrzebuję tej wyspy. O, jest! O, biją się. Muszę, muszę to wykorzystać. Zmień miecz. Co jest grane? O, dobra. Dobra, muszę chwilkę pouciekać. Regeneruje mi się życie. Nie regeneruje mi się życie. Oj, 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 troszeczkę się wplątałem w gówno. Okej, jednak spadamy. Okej, powoli, powoli, powoli. O, idzie, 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 idzie. Dobra, dobra, może dam radę? Tylko dobrze trafiać. Jest, najsik. Dobra. Szczątki, głowa. Jajo wywerny. Dobra, czyli pójdziemy też do tego. Do łowcy, zjedzmy to. Ale to muszę te mniejsze wywerny, mięsko od nich garnąć. Muszę troszeczkę ciągnąć, żeby się reszta do mnie nie doczepiły. Nice. Jedno mięsko i drugie. Dobra, jeszcze jedna. Nice. Jest. Dobra, super. Spadamy. Czyli tak, idziemy najpierw do Carmen. Ona jest tutaj. Idziemy w tamtą stronę. O, zrozpaczony kupiec, to on.
Przyniosłem twój rodowy pierścień.
Wiedziałem, że sobie poradzisz. Pomodlę się za ciebie do Melitele, a oto zapłata.
Bywaj.
Dzięki. Okej, to to zrobiliśmy. Teraz idziemy tak. Carmen. Czyli ona jest w tej wyzimie handlowej. No dobra, przejdziemy się szybciutko.
Witaj, Wiedźminie. Wróciłeś z bagien szczęśliwie.
Hierofant poradził mi, jak usunąć likantropię. Muszę jednak wiedzieć, kim jest twój ukochany.
Nic z tego. Nie zdradzę ci tożsamości mojego ukochanego. Wolę już, żeby był wilkołakiem.
Miejmy nadzieję, że twoja lojalność go nie zgubi.
Kim jest wilkołak? Aha. No to dobra, no to wracamy tutaj. Czyli idziemy do wyzimy handlowej.
Witam w moich skromnych progach.
Witam.
Mogę czymś służyć?
W sprawie ogłoszenia.
A, tak, wiwernie mięso. Mam nadzieję, że masz trzy sztuki.
Mam.
Oczywiście.
Oto twoja zapłata.
Dzięki.
Sprowadzisz na nas kłopoty.
To masz to ten. O, mogę sprzedać? Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. O. Gdzie on jest? Aż tam. No dobra, idziemy.
Zabiłem samicę wiwerny. Oto dowód.
Nagroda jest wasza. Sześćset orenów.
Uuu, sześćset urenów. Coś tu jest na cmentarzu, czy nie ma? Co to jest? Jo, co to było? Kość Grivera. Mam jakieś zlecenie na nich, czy nie? Ono? O, muszę zabić pięciu ich i znowu zrobimy zadanko. Jeszcze do krypty. O. O, Algul. Czekaj, to muszę tutaj wypić eliksir. Mam zlecenie na Algule? Mam, tylko że szpik trzech Alguli, dobra. Dobra, to porobimy sobie dzisiaj te questy. Fajnie. O, jest, super.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Masz dla mnie szpik alguli?
Tak, oto trzy świeże dawki, o których była mowa w ogłoszeniu.
Wspaniale! Weź to złoto jako nagrodę.
Ja jestem chory, to nie mam dzisiaj do roboty za dużo. No. Okej, muszę coś do Velerda po nagrodę. No i super. A on jest chyba tutaj nawet, o.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Którego?
Mm, Gravery.
O kościach Graveira.
Zapłacę za pięć sztuk.
Akurat tyle mam.
Proszę bardzo.
Oto twoja zapłata.
Dzięki. Dobra, już jest o dwa zadania mniej. Czekaj. O, którą pokąsał wampir. Niebiesko oka. Zrobimy to. Zrobimy to, czyli musimy iść yy, do Zamtuz, czy tutaj. Żeby, no, dalej zrobić to zadanie. O, niebieska oka dziewczynka.
Witaj, panie.
Witaj, niebieskooka.
Czego ci trzeba, białowłosy?
Na początek chciałbym porozmawiać.
Dobrze, porozmawiajmy. Według Giacomo Cassano kulturalna rozmowa jest najlepszą grą wstępną.
Wydaje mi się, że poszukuje cię brat.
Co? Nie, wykluczone. Nie mam rodziny.
Jesteś pewna?
Całkowicie. Tutaj jest mój dom. Moje siostry nocy.
Spokojnie, musiałem się pomylić.
Radny miasta, radny miasta. Jest, Patryk Zwieze. Swayze. Jak Patrick Swayze troszeczkę.
Spotkałem niebieskooką kurtyzanę w domu publicznym.
Niemożliwe. Moja siostra nigdy nie weszłaby do takiego miejsca.
Nie mam dowodów, ale wyglądała jak kobieta, którą opisałeś.
Zdobądź dowody. Tu chodzi o honor mojej rodziny.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dobrze. Mm. Powinienem tam wrócić, no to wracamy. O, nawet tu bliziutko jest.
Chciałbym spędzić z tobą wieczór.
Z przyjemnością, białowłosy.
Dobra.
Dziękuję. Chodź za mną.
Chciałem zrealizować pewną fantazję.
Cierpliwości. Weźmiemy gorącą kąpiel, a później spełnią się wszystkie twoje sny.
Uwaga, będę chyba musiał przełączyć. Zaraz przeczytam. Oho, sorry, musiałem to zrobić. Już przełączam. A, czyli spadamy z powrotem.
Spotkałem niebieskooką kurtyzanę w domu publicznym.
Niemożliwe. Moja siostra nigdy nie weszłaby do takiego miejsca.
Mam dowód. Widziałem ślady kłów na jej szyi. Wszystko się zgadza z twoim opisem.
Na wieczny ogień. Jak to możliwe? Wiem, musi być pod wpływem uroku tego wampira, który ją ukąsił. Ale może nie została jeszcze przemieniona. Wiedźminie, musisz mi pomóc. Wampir z pewnością znajduje się w pobliżu. Może nawiedza dom publiczny.
Zobaczę, co da się zrobić.
O.
Masz ciekawą bliznę na szyi. Dodaje charakteru. Jest intrygująca.
Jeśli chcesz, pokażę ci więcej.
Nic. Bywaj.
Nic.
Dobra, i muszę tego dwieście pięćdziesiąt orenów go przekonać, tego strażnika, co tutaj jest, żeby wejść na górę. Chyba że mam coś z nią jeszcze do pogadania?
Słuchaj.
Nie.
Zamknie.
Mam.
Masz inter...
Myślał.
To nie...
Mam.
Nie prze...
To już sobie przeskipuję.
Będę miał przerąbane. Wchodź.
Dobra. Idziemy. Siostra Miłosierdzia, Pani Mocy?
Ach, za dużo pracuję.
Dzień dobry.
No proszę, ładnie to tak wdzierać się bez zaproszenia?
Mam sprawę.
I do tego nie odpowiadać na pytania? Geralt z Rivii, o którym słyszałam, był kulturalnym wiedźminem.
Wybacz pani, straciłem pamięć.
Co cię do mnie sprowadza?
W tym budynku znajduje się wampir. Ślady na szyi jednej z dziewczyn.
Mogę wymienić wiele zwykłych zwierząt, których ugryzienie pozostawia takie ślady.
Jej brat uważa, że nigdy nie pracowałaby w bordelu z własnej woli. Że jest pod wpływem uroku.
I ty w to uwierzyłeś? Nie bądź naiwny. Dziewczyna żyje tu jak księżniczka, ubiera się w jedwabie i batysty. Klienci licytują majątki, żeby spędzić jedną noc w jej towarzystwie. Ma służbę i wygody, o jakich ci się nawet nie śniło. Brat chciał ją wydać za jakiegoś starego pryka z hemoroidami większymi od... Nieważne. Ona pragnie być księżniczką nocy, wiecznie pięknym i zakazanym owocem, snem wyzimy.
O czym ty mówisz?
Poczułam to, kiedy piłam jej krew. Co tak patrzysz? Owszem, to ja jestem wampirem w tym budynku.
O!
Nie zabijam ludzi. Krew dodaje mi wigoru. Przypomina pod tym względem alkohol. Nikomu nie dzieje się krzywda.
Co to za brednie?
Pijemy krew klientów i dziewczyn. Ja i moje córki. Ale nikogo nie zabijamy. To jedna z form zapłaty za nasze usługi. Wszyscy są szczęśliwi.
A niebieskooka?
Sama mnie wołała. W swoich snach, marzeniach chciała być wolna, wiecznie piękna. Nie jesteśmy potworami, Geralt. Proponuję ci umowę. Noc z moimi córeczkami. W zamian za spokój, za zignorowanie całej tej sprawy.
A co jeśli się nie zgodzę?
Ktoś zginie. Ty, ja, niebieskooka. Czy warto wybierać śmierć, nawet jeśli chodzi o śmierć wampira?
Dobra.
Wygrałaś. Dam ci spokój.
Chodźcie, córeczki. Czas pokazać Wiedźminowi, skąd się biorą legendy o domu nocy.
Oj, będę musiał chyba wyłączyć. Ja pierdyle. Oho.
Czemu nam przeszkadzasz, rycerzu?
Kazałem cię śledzić. Wiedziałem, że można ufać tylko płonącej róży. Zbratałeś się z wampirzycą i zginiesz razem z nią.
Nie rób nic głupiego. Nikt nie musi umierać.
Głupiego? Ty już zrobiłeś coś bardzo głupiego, Wiedźminie. I musisz za to zapłacić.
Nie, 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 nie.
Przestańcie natychmiast! Nie macie z nami szans.
Nami? Siostrzyczko, zaraz cię uratujemy. Jesteś pod wpływem uroku.
Nie ma żadnego uroku, idioto. Twoja siostra nie chciała do końca życia zmywać garów i rozkładać nóg przed zgrzybiałym staruchem.
Dosyć tego! Płonąca różo! Do boju!
Cholera.
Stójcie!
Nie wiem, nie wiem, dobra, jestem z nimi.
Wampirzyca ma rację. Nie ma żadnego uroku. Twoja siostra dokonała wyboru.
Wiedźminie, właśnie wykopałeś sobie grób.
Może i wykopałem, ale na pewno nie sobie.
Let's go.
Zawsze wierni!
Dobra.
Żałuję, że to się musiało tak skończyć. Z pewnością miałeś otrzymać od tych ludzi jakąś zapłatę. Odpalę ci działkę z moich zysków.
Co teraz?
Teraz? Wszystko będzie po staremu. Trzeba tylko posprzątać ciała.
A dziewczyna?
Zrobi, co będzie chciała. Pozwólmy jej na razie odpocząć.
Nie było uroku?
A bo ja wiem, żadnych zaklęć nie rzucałam. Trudno odróżnić urok od fascynacji.
Zabiłem ludzi, a powinienem zabijać potwory.
Mniejsze zło, Geralt. Czasem trzeba wybrać mniejsze zło, by nie dopadło cię to większe, przyczajone w mroku.
No dobra. dwieście orenów i nowy poziom medytacji. Nie chcę tego. Dobra, to jeszcze tylko to zobaczę, o co chodzi. Ojejku, aż tutaj mam iść. A, to jest w sumie, w sumie to niedaleko. A nie, daleko trochę.
Tak, jesteśmy żołnierzami.
O.
Powinniśmy wykonać nasze zadanie, ale to nie jest normalny wróg.
Siemka.
Kim do cholery? Czy ja cię nie widziałem w naszym obozie? Rozmawiałeś z Yaevinnem.
Tak, nazywam się Geralt. Jestem tutaj, aby sprawdzić, co się z wami stało.
Wiedźmin. Chyba uśmiechnęło się do nas szczęście.
Co masz na myśli?
Zeszliśmy tutaj, aby odzyskać artefakty pozostałe po elfiej kulturze. Znaleźliśmy drogę do wnętrza świątyni. Kiedy doszliśmy do tego miejsca, stało się coś dziwnego. Poczułem okropny chłód i usłyszałem krzyk. Jeden z moich ludzi wyleciał w powietrze, a jego krew ochlapała ściany. Na drugiego coś się rzuciło.
Wow.
Zaczęliśmy uciekać. Przeżyli tylko ci, których widzisz. Pomścij moich towarzyszy, a nagroda cię nie ominie.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dobra. Nie ten, ten stwór, co wywalczyłem już z nim. O, no właśnie. Dobra.
Słyszałem odgłosy walki. Wiedźminie, żyjesz? Nic ci nie jest?
To zlecenie było warte znacznie więcej, niż możesz sobie wyobrazić.
Jesteśmy, żyjemy.
Yaevinn zapłaci, ile zażądasz. Oddałeś nam wielką przysługę.
Ciekawe. W zasadzie niczego nie znaleźliśmy.
Żegnaj. I jeszcze raz wielkie dzięki.
No dobrze.
Kedmil, dzięki za twą pomoc, wilku.
Moja zapłata.
Trzysta orenów. I zapomnij, co tu widziałeś, Dłan.
Okej. No to finito. Dobra.
Bywa.
Nie chcę się z nim gadać. Dwa, dwa. Dobra. Pewno pójdziemy tak. I... Może tutaj i w siłę. Dobra, to zrobiliśmy troszeczkę zadań. Dzięki za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i zasubskrybuj kanał. Do następnego.